Siemaneczko, tu Lee czternaście, dzisiaj wam pokażę zarąbisty patencik, jak otrzymać Super V I P a na siedem dni za darmo. Tak więc korzystajcie z tego patencika, bo nie wiem, kiedy go administracja usunie, a jest to, to troszeczkę błąd, tak więc zapraszam do oglądania. Potrzebujemy żeton budowlany sześćdziesiąt cztery, potrzebujemy dwa razy fragmenty klucza oraz sześćdziesiąt cztery zaklęte buteleczki. Idziemy sobie do cinkarza, żeby wymienić sobie na klucze fragmenty, żebyśmy mieli jeden stack, to jest bardzo ważne, żeby mieć te tutaj przedmioty, co widzicie. No i lecimy. Teraz od razu powiem, wam powiem tak, że wszystkie osoby z topki korzystają z tego patenciku, e, z Isbal Topa i z Istop, więc, e, no to działa, legitne, fajne jest. Tak więc tak, zobaczcie, mam tutaj gracza, napiszę kropkę, żeby wam udowodnić. No i co należy zrobić? Idziemy sobie tutaj do bonusiku. No i klikamy i ciach. Ranga Super V I P na siedem dni. Legit, polecam.